W kolejnym dniu naszych duchowych rekolekcji adwentowych postawmy sobie pytanie, kolejne mianowicie pytanie, gdzie? Szukając odpowiedzi na to pytanie, myślę, że warto na początku zatrzymać się dzisiaj nad pierwszym czytaniem z liturgii, jakie daje nam Kościół, mianowicie czytaniu z księgi proroka Izajasza, które pokazuje czy objaśnia, na czym będzie polegało przyjście Pana, na czym będzie polegało spotkanie się z Panem, na czym będzie polegał ten dzień, którego oczekujemy. Adwent jest czasem oczekiwania, ale nie jest tylko czterotygodniowym okresem, ale my mamy stać się ludźmi adwentowymi przez całe życie. Tak by ostatecznie wyjść naprzeciwko temu, który przychodzi. To niezwykle piękna predyspozycja serca być człowiekiem Adwentu, nie? Czyli być człowiekiem oczekującym. Na co mamy czekać? Mamy czekać na ucztę, którą przygotuje Pan. W pierwszej kolejności, zanim mówi o sądzie, nie? Tutaj jest piękny obraz, przygotuje ucztę i odpowiadamy na pytanie, gdzie? Izajasz odpowiada, na tej górze przygotuje ucztę. To będzie miało miejsce na górze. Jak wczytamy się głębiej dzisiaj w Słowo, to zobaczymy, że Ewangelia nas również odsyła do góry. Pan Jezus po tym, jak uzdrawiał wielu, którzy do Niego przychodzili, po tym, jak wyrzucał złe duchy, wieczorem zobaczył, wychodząc na górę, zobaczył, że ci ludzie są biedni, że nie mają nic do jedzenia. I dokonał cudu rozmnożenia chleba i ryb i nakarmił tych, którzy tam byli. Warto zapytać się tutaj nie o sam cud, ale właśnie o to pytanie, gdzie? Gdzie to miało miejsce? Bo akurat to wiemy bardzo konkretnie. Pan Jezus dwa razy dokonał cudu rozmnożenia chleba. Pierwszy raz rozmnożył 5 chlebów i 2 ryby, a drugim razem wiemy, że rozmnożył tych 7 chlebów. Jest pytanie, gdzie? Na pewno miało to miejsce w okolicach, na górze. Na pewno miało to miejsce w okolicach Jeziora Galilejskiego. Jezioro Galilejskie było takim miejscem, które graniczyło, które jakoś dzieliło dwa światy. Świat pogański, to był ten świat wschodni, i świat, można powiedzieć, narodu wybranego, świat wiary, to był ten świat zachodni. Pierwsze rozmnożenie chleba miało miejsce właśnie w tym świecie wiary i tam Pan Jezus, mając 5 chlebów i 2 ryby, jest to przepiękny obraz, nakarmił wszystkich dosyta i pozostało jeszcze 12 koszy pełnych ułomków chleba. Dlaczego 5 chlebów? Dlatego, że Tora. Dlaczego dwie ryby? Dlatego, że jeszcze tutaj mamy psalmy i proroków, nie? Czyli tak naprawdę w tym obrazie Pan Jezus nakarmił ich słowem, ale słowem, które On im podał. Słowo, które podaje Pan Jezus, jest w stanie nas zaspokoić. Zostaje jeszcze 12 ułomków, 12 koszy pełnych koszy ułomków chleba, które pozostaje. Można powiedzieć, jest to obraz dzisiaj Kościoła, który trwa, który podaje pokarm Jezusowy. To jest jedna rzecz, ale dzisiaj ten cud, który się odbywa, o którym czytamy, to jest cud, który jest po drugiej stronie Jeziora Galilejskiego, to znaczy to jest po stronie pogańskiej. Pan Jezus dzisiaj przychodzi właśnie na tę górę po to, żeby nakarmić to, co w nas jest pogańskie, żeby tam nasycić nas. Nie? Dlaczego 7 chlebów? Dlaczego 7 chlebów? Dlatego, że w ówczesnym świecie wierzono, że istniało siedem narodów, można powiedzieć, pogańskich, 7 ludów pogańskich, które zamieszkiwały ten teren Kanaanu. Dlaczego tych 7 chlebów? Dlatego, że Pan Jezus jakby chciał pokazać, że biorę od was to, co macie, nie? Biorę od was wszystko to, co macie. Oddajcie mi to, co macie, całe swoje pogaństwo i ciekawa rzecz, przyjmijcie ode mnie, nie? Oddaj Panu Bogu całe pogaństwo, jeżeli oddasz, to On cię nakarmi tym, co Mu oddasz, także najesz się do syta i pozostanie jeszcze 7 pełnych koszy ułomków chleba. To znaczy Pan Jezus właśnie chce przyjść do naszego pogaństwa po to, żeby od nas zabrać to pogaństwo, nie? Ale dać nam coś, co przechodzi przez Niego, nie? Coś, co nas naprawdę nasyci. Więc odpowiedź na pytanie, gdzie, to jest odpowiedź na górze mojego pogaństwa. Co tam się wydarzy? Chcę zwrócić na to jeszcze uwagę szczególnie, ponieważ mnie to dzisiaj bardzo mocno uderzyło. Posłuchajcie, że na tej górze zedrze zasłonę zapuszczoną na twarzy wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody. Tak mówi Pan Bóg, nie? Że w tym dniu Pan Bóg zedrze z twarzy zapuszczoną zasłonę.
I całun, który okrywa wszystkie ludy. Dlaczego to słowo jest dla mnie tak bardzo ważne? Bo Pan Jezus pokazuje przede wszystkim to, że słuchajcie, my w naszym życiu bardzo często myślimy sobie, że Pan Bóg jest gdzieś się schował, że jest nieobecny, co więcej, że jest martwy, że dzisiaj więcej nie działa, że opuścił nas w naszym pogaństwie. A Pan Jezus mówi tak: jak ja przyjdę na tę górę, gdzie zobaczę wasze pogaństwo, nie? To zedrę zasłonę zapuszczoną na waszą twarz, na twarz wszystkich ludów i całun, który okrywa wszystkie narody. Co się okazuje? Że tak naprawdę to nie Pan Jezus, nie Pan Bóg jest zasłonięty, nie? To nie Pan Bóg się schował przed naszym pogaństwem, to nie Pan Bóg, nie wiem, jest zakryty przed zasłonami, które oddzielają Go od naszego życia, nie? Ale to my poprzez nasz grzech, poprzez nasze bałwochwalstwo pozasłanialiśmy się. I Pan Bóg mówi właśnie w tym dniu: ja zedrę z nich wszystkie te zasłony, którymi zakryli sobie twarze, nie? I odsłonię się, ale nie na zasadzie takiej, że ja byłem zakryty, nie? Tylko człowiek jest zakryty przed Panem Bogiem. To my się boimy odkryć przed Panem Bogiem swojego oblicza. Co więcej, nieraz myślimy sobie, że Pan Bóg w naszym życiu jest martwy. To tutaj właśnie jest ta odpowiedź. Pan Bóg zedrze całun, który okrywa wszystkie narody. Całun to jest coś, co okrywało martwe ciało człowieka. Nie? Ile razy w życiu naszym myślimy sobie, że Pan Bóg w tej sytuacji nie ma nic do powiedzenia, że jest Bogiem martwym, że gdyby był Bogiem żywym, to na pewno ta sytuacja by się zmieniła. Pan Bóg mówi: ja zedrę całun z ciebie, z twojego pogaństwa, z twojego myślenia. Nie, ja dam ci serce nowe. To będzie naprawdę piękny dzień. Gdzie? Na górze mojego pogaństwa. Gdzie? Na górze, na której Pan przygotuje mi ucztę. Idźmy więc z radością dalej na spotkanie Pana. I na to wszystko niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.